Okej. Cześć, tutaj Yuki, a to jest mój nowy kanał na YouTubie.
Ta przestraszona kulka to ja. 6 lat temu. Bez wiedzy, umiejętności i pewności siebie. Po prostu chciałam nagrywać filmy. Ale marzenia wymagają pracy. Wklepałam w Google, jak robić filmy na YouTubie. Znalazłam prosty poradnik, światło, smartfon, stos książek, trochę więcej uśmiechu. Cześć wszystkim, tutaj Yuki, a dzisiaj zrobimy odcinek o grze The Sims, a konkretniej chodzi o serię The Sims 3. Ale kiedy inni myśleli, że nie można już lepiej, ja próbowałam dalej. Więcej poradników, haków, tipów, trzypunktowe oświetlenie, nowe aplikacje na telefon, mikrofon z słuchawek.
Raz, dwa, trzy.
Cześć wszystkim, tutaj Yuki i dzisiaj mamy odcinek specjalny, ponieważ będziemy robić unboxing tego oto pięknego stworzonka, jakim jest PlayStation 4. I choć jakość filmów wzrosła, widzów nie przybywało. Zmieniłam podejście. Teraz skupiłam się na treści, poszukałam inspiracji, zbudowałam społeczność i ciągle wymieniałam się doświadczeniem. Całość zaczęła nabierać kształtów. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy powstanie bądź już powstała gra, w której sam możesz wybrać swoje zakończenie? W tym roku wyszła gra Detroit Become Human. I w tej grze mamy trzech bohaterów, trzy różne wątki. I kto wie, może się kiedyś połączą. Detroit Become Human. Zapraszam na materiał. Teraz moje doświadczenie pozwala mi podejmować trafne decyzje. Raz za razem testowałam różne ścieżki, zawsze wytrwale dążąc do celu. Wiele popełnionych błędów i prób przekułam w cenne wskazówki, z których korzystam na co dzień.
Teraz i Ty możesz z nich skorzystać. Przetestuj je w praktyce i kto wie, może za jakiś czas spotkamy się i wymienimy się doświadczeniami. Trzymajcie się, do następnego razu i pa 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 pa!